Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Łukasz. Być może niektórzy z Was kojarzą mnie już z YouTube'a i być może niektórzy wiedzą, że interesuję się sportem, a zwłaszcza piłką nożną, chociaż nie tylko. Od pewnego czasu chodził mi po głowie jeden projekt, dlatego postanowiłem wystartować ze swoim kanałem o typowaniu i mam nadzieję wspólnie pobawimy się w obstawianie. Bo wiecie, wspólne przeżywanie emocji w sporcie jest najważniejsze. Widzimy to teraz bardzo dokładnie, kiedy są puste trybuny, puste hale, puste siedzenia. Widać, że bez kibicowania, bez wspólnego przeżywania sport nie jest taki sam. I dlatego powstał kanał Ograj Buka. Na moim kanale będę zajmował się głównie piłką nożną, ale nie tylko. Tak jak już wspomniałem wcześniej, inne dyscypliny też mnie interesują. I nie będę ograniczał się do typowania tylko 1x2, ale czasami będę też poszukiwał jakichś może mniej oczywistych rozwiązań, żeby trochę się tym pobawić. Jeżeli chodzi o odcinki, to planuję około 3 w tygodniu, czasami może więcej. I w każdym odcinku, w każdym materiale będę miał dla Was jakieś bonusy, jakieś konkursy, więc pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco i żeby wiedzieć o wszystkim pierwszym. I z okazji pierwszego odcinka już mam dla Was konkurs. Do wygrania są freebety o wartości 20 zł dla pierwszych 20 osób, które prawidłowo wytypują wynik spotkania Manchesteru City z Liverpoolem. Freebety są do bukmachera Betclic, który, od razu przypominam, daje bardzo fajną promocję na wstępie. Macie 50 zł bez ryzyka. Wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem PROMKAVIP, wpłacicie 5 dyszek, obstawicie 5 dyszek i macie zabezpieczony zakład. Regulamin promocji, zasady konkursu, a także oczywiście link do kanału znajdziecie w komentarzu. Zapraszam Was już dzisiaj na pierwszy odcinek na kanał Ograj Buka i pamiętajcie, nie obstawisz, nie wygrasz. Do zobaczenia.